To najszybciej wydane przez nas 200 zł w ostatnim czasie. Co kupiłyśmy? W Dealzie płyn do płukania. Co jeszcze kupiliśmy w Dealzie? Właśnie to, co to jest?
Czekolada dubajska.
Dubajska czekolada i reszta to już jest Rossmann.
My też mamy.
My też mamy.
Będziemy nagrywać.
Będziemy nagrywać test. Toner Cherry Cola dla mojej Weroniki.
To jest na autko.
To jest do autka. Dla kogo?
Dla Dominika.
Dla Dominika. Do zmywania makijażu co potrzebujemy? Płyn, tak? Micelarny. Z Miksy miałam i Saner jest tragiczny, jest jak ja mam krzywe okulary. Idę do optyka już je naprawiać 2 tygodnie i dojść nie mogę.
To cioci.
To jest moje serum do twarzy. Wcześniej miałam Beauty by Jesseon, ale ono mi się kończy, a że bardzo lubię tą markę, więc stwierdziłam, że właśnie wypróbuję sobie teraz to serum Skin 1004 Centella. Także serum.
Mamy to
I co to jest? Do czego to jest? Do rączek kremów nasz ulubiony mój Dominika Neutrogena.
talączku.
I słuchajcie, co zostało? Pusta siata i paragony i lżejsza o 200 zł.
Paragony!
A następnym razem zakupy sponsoruje Nadusia. Ha!